Siemanko, Kuba Stemplowski, dzisiaj moim gościem Paluch, cześć.
Siemano.
Nie wkopałeś trochę aktualnych lokatorów adresu dziesięć dwadzieścia dziewięć?
To znaczy?
No tak, że wiesz, teraz na przykład ktoś nie skumał, że ty tam już nie mieszkasz.
Nie, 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 nie jest tak. Jest dobrze. To jest zamieszkałe yy, mieszkanie.
No, ale nikt tam nie wpada, nie miałeś jakichś tam, wiesz, informacji, że twoi fani wpadają teraz i tam...
Yy, ma, no, zdarza się tak, zdarza się tak, ale nie jest to jakoś, yy, że tak powiem, turbonachalne.
Aha. Obejrzałem wywiady, które teraz były przy okazji premiery tej płyty robione i mam trochę takie wrażenie, że przebija się zmęczenie w twoich wypowiedziach. Tylko pytanie, czy to jest zmęczenie pracą, czy zmęczenie sceną? Takie odniosłem wrażenie, może mylne.
Ale zmęczenie... Yy. Wiesz co, no, no sceną, jestem zmęczony ogólnie sceną, tak, jakby wyglądem tej sceny <laughs> często. Natomiast y, dziś jestem zmęczony na przykład, bo wczoraj graliśmy koncert gruby w Katowicach, wyprzedany też na, nie wiem, kafla dwieście. W piątek graliśmy premierę w Poznaniu, podobnie na tysiąc osób. Y, dzisiaj jest niedziela, jesteśmy we Wrocławiu, gramy trzeci koncert y, w ten weekend i już jest delikatne zmęczenie. Y, natomiast y, jakby nie czuję żadnego zmęczenia y, związanego z, z twórczością, tak? I to jest y, bezdyskusyjne. Czasami, kurwa, nie wiem, takie pytanie. Nie czuję, nie wiem, takie odniosłeś wrażenie, może byłem trochę zmęczony, zawsze gdzieś, wiesz, na wywiady muszę dojeżdżać, no.
No co? No tak. Ee...
Tak samo jak tutaj jesteśmy, wiesz, w trasie i pewnie nie wyglądam na super fresh, no.
Nie, tego nie powiedziałem, po prostu, wiesz.
Ale nie, tylko tak, wiesz, ja mówię, nawet nie wiem, jak wyglądam.
Dobra, trochę wracając do tej sceny, w wywiadzie na Glamrapie powiedziałeś, my obracamy się w kręgu hip-hopu, jeżeli ktoś jest raperem, jest też hip-hopowcem. A nie uważasz, że to się trochę rozmyło w dzisiejszych czasach już?
Yy, to znaczy, nie wiem, no ja zawsze się czułem częścią kultury, no wiesz, hip, hip-hopowej, hip-hopu, tak? Yy, robię rap, więc jestem częścią kultury. Mój ziom, który ze mną jeździ, jest D J-em, drugi ziom maluje graffiti, trzeci coś, no także jesteśmy, yy, B O R jest częścią yy, kultury, no tutaj nie ma w ogóle dyskusji na ten temat. Yy, I może to się trochę rozmyło. Wszystko się, wiesz, dzisiaj rozmywa po prostu, no wszystko jest byle jakie, wszystko jest wszystkim, no tak naprawdę, wszystko jest wszystkim naraz, nie? Dzisiaj w ogóle rap rozmył się jako gatunek muzyczny i ta granica, kurde, co jest rapem, a co nie jest, już jest tak zatarta, że jest prawie niewidoczna.
Ale z drugiej strony, czy ma, ma to też jakieś swoje plusy? Yy, tak zapytam. Bo na przykład, no nie wiem, przykład Taco, Taco Hemingwaya, który no na pewno nie jest hip-hopowcem, ale jest raperem i, i no gdzieś tam trafia do słuchaczy.
No ma plusy, bo plusem... No to jest takie kurwa gadanie, ja pierdolę, no to, to, no to co, to, to, to co on robi w takim razie?
Nie no, on po prostu rapuje, no.
Skoro rapuje i człowieku płytę wydaje w asfalcie wytwórni hip-hopowej, no to kurwa co on robi? Taco Hemingway, wiesz o co chodzi, Zna, znam jego twórczość i spoko, no ale on tak mówi, że nie jest hip-hopowcem, że to nie jest hip-hop?
Nie no, to jakby takie, takie wrażenie gdzieś można e, odnosić, tak też, wiesz.
Jest hip-hopowy, no wiesz, Beastie Boys też nie byli jak, no kurwa, to był, to był hip-hop, wiesz o co chodzi, a stylówę jakby, nie, nie, nie byli w turbo szerokich spodniach, kurwa i coś, no nie wiem, taki przykład podałem, głupi, wiadomo, Beastie Boys to jest kurwa kultowy zespół, no ale no ziom, no rapuje to jest częścią hip-hopu, czy tego chce, czy nie chce, no tak mi się wydaje, wydaje w, w, w płytę w asfalcie, wszystko jest jak najbardziej hip-hopowe, no.
Mhm. No dobra, a powiedz mi tak...
No nie wiem, no niech wyda jakąś, niech wyda płytę, wiesz, w jakiejś wytwórni metalowej, no.
Aha, no. No dobra, spoko.
<laughs> No nie rozumiem, bo y, jesteś raperem, rapujesz i tworzysz hip-hop, po prostu.
No dobra, to zostawiając to, jak skończyłeś...
Czy czegoś nie rozumiem?
Nie, bo jakby chodziło mi po prostu o to, że teraz niekoniecznie raper jest hip-hopowcem, bo to, co mówisz, u was jest jakby jakieś tam zaplecze.
Ja zawsze byłem, wiesz, mało, mało hip-hopowy, w sensie, kurde, yy, może nie czułem za bardzo, wiesz, tego potrzeby bycia takim, kurde, jak Góral, o, na przykład, wiesz, Góral jest mega hip-hopowy, jego tam, kurwa, ta zajawa jest taka hip-hopowa, on jest przesiąknięty tym mocno, wiesz, o co chodzi, że widać, że jak patrzysz na typa, to od razu mówisz, że on jest raperem, nie?
A...
Albo jest, wiesz, taki hip-hop. Ja taki raczej nie byłem, że tak powiem, z wyglądu byś tego nie określił tak raz, dwa, trzy. I może to było mało, byłem raperem mało hip-hopowym jakby, no to, to może tak, no.
Dobra, zostawiając ten temat, czy kończąc tę płytę, zakończyłeś jakby pewien rozdział, bo mam wrażenie, że ten album no, jest taki bardziej retrospekcyjny, chyba najbardziej osobisty z twoich dotychczasowych.
Tak jest i tak podszedłem do, do tego tematu, do tego albumu. Yy, I wczoraj chyba yy, też, czy dzisiaj rano to było, już nie wiem. Dzisiaj rano miałem wywiad yy, też jeden i też to tam powiedziałem, że dziesiąty album, yy, chciałem to zaznaczyć, zamknąć trochę pewien jakiś tam etap twórczości, tak? Bo są takie kawałki typu Halo Ziemia, które brzmią jakby były, wiesz, syntetyczna mafia, jest dziesięć przez dwadzieścia dziewięć tytułowe, które jest zbliżone do Zostawić coś po sobie i za wszystko. Jest parę numerów takich mocniejszych, newschoolowych i przypuszczam, że w tą stronę będziemy szli, tak jak zawsze szedłem, w, wiesz, raczej w stronę nowych rzeczy.
Ale też bez jakiejś tam diametralnej zmiany, żeby z płyty na płytę, kurde, nagle stać się zupełnie kimś innym. Nigdy nie miałem takiej fazy. Cały czas robię to, co, na co mam zajawkę. Natomiast w kwestii y, treści, y, bo muzycznie to jest przekrój totalny z wszystkiego, co robiłem. Miks taki, kurde, wyciągnięte moim zdaniem to, co jest najlepsze, plus ubarwienie tego w fajny sposób, chociażby zwrotką mega, wiesz, newschoolową od Esprit Noir, cała jest na autotune y, zagrana, ale też takie klasyczne akcenty właśnie jak numer z Olexeszem na zajebistym człowieku, takim nowojorskim klimacie od Mikey Beats. I to wszystko muzycznie moim zdaniem zajebiście siedzi. Tak jak sobie to wymyśliłem, a co do treści, no to tak widać to, no wiesz, jednak kurde, trzy dyszki siekły, dzieci rosną, wiesz o co chodzi, dużo rzeczy się dzieje wokół rapu i, i poza rapem. I no chciałem to jakoś tam, kurde, przedstawić, że jednak to, to czas yy, gówniarstwa już dawno temu, wiesz, minął, nie? Wciąż pamiętam jego chłód, wiesz, yy, z, mam całego życia lookbook, gówniarskie akcje zostawiłem gdzieś na murku, wciąż pamiętam jego chłód, mam całego życia lookbook. No tak jest po prostu, no. <laughs> Gdzie teraz jechaliśmy, jeden gość tam się do mnie coś zesrał, taki typek, którego, sorry za to wyrażenie, po prostu ma jakiś ból dupy koleś. I coś mi tam doszło do mnie, że ja nie jestem na osiedlu. No jak mogę, kurwa, być dalej na osiedlu, człowieku, jak ja mam, kurwa, tyle rzeczy do robienia, że jak mogę tam być? Gdybym tam był, to bym nie robił nic, wiesz o co chodzi? To bym był taki jak ten typ, wkurwiałbym się, że komuś wychodzi. Człowieku, rusz dupę z ławki, kurwa, zrób coś, no. Przestań dealować, tylko się zajmij, kurwa, konkretnymi rzeczami, człowieku, a nie jesteś jakimś, kurwa, pastuchem, no. Ty wiesz, że do ciebie gadam.
Powiedz mi, czy w związku z tym, że ta płyta właśnie jest taka bardziej osobista, to sposób pracy nad nią był dla ciebie jakiś inny? Nie wiem, pracowało się ciężej, bo ciężej, ciężej się pisało?
No, niektóre numery były takie, że zastanawiałem się, czy to na pewno puszczać, wiesz o co chodzi. Taki kawałek trzy na przykład, albo y, swoje miejsca. Y, no, to są takie kawałki, już mówię, na pograniczu, kurde, wiesz, y, taki ekshibicjonizm trochę na płycie. Y, natomiast wczoraj też właśnie byłem w Empiku i tam mieliśmy krótką rozmowę. Y, to zależy od tego, jak mocno jesteśmy wiarygodni, bo tak naprawdę mógłbym powiedzieć cokolwiek na płycie i odbiorca uzna, że to jest prawda, tak? Ktoś, kto mnie nie lubi, powie, dobra, on tam pierdoli się jakieś farmazony. Ale generalnie mogę podać, co chcę, tak? Tylko ja wiem o tym i ci yy, najbliżsi, o których mówię w kawałkach, wiedzą, na ile tam jest yy, prawdy, ile tam jest prawdy w tych kawałkach. I to było ciężkie, bo ja wiem, że mm, tam jest dużo tego, wiesz, dużo tego na temat tego, jak jest, jak było i, i co się wydarzyło. Także no było, było parę momentów takich cięższych przy pisaniu tego albumu, a właściwie podjęcie decyzji na temat tego, czy to puścić. I tak, tak to wygląda. Ale puściłem, nie żałuję, wszystko siedzi pięknie.
A to jak koncertowo znowu, bo rozumiem, że to na pewno inaczej się taki materiał gra niż syntetyczną mafię.
No tak, ale tam jest dużo mocnych akcentów mimo wszystko, że pomimo tego, że tam jest, wiesz, jakby trochę wylałem się, <laughs> brzydko mówiąc, rozlałem się mocno z prywatnych jakichś tam śmieci, często śmieci, a często fajnych rzeczy na tym albumie. To jest dużo takich, wiesz, charakternych, kurde, mocnych bangerów, no i bez zbędnego pierdolenia i owijania w bawełnę. Co na to Paluch, czy właśnie Halo Ziemia, czy Maniak, konkretne numery. A koncertowo, no kurde, co mam powiedzieć, gramy praktycznie, zmieniliśmy całego seta i gramy prawie cały koncert z nowymi numerami, które są zajebiście przyjmowane, no i to cieszy, wiesz o co chodzi. Nie wiem, jest teraz chyba szóste, szósty tydzień album znajduje się w pierwszej dziesiątce Olisu. Debiut na trzecim miejscu, wiesz, przy takiej konkurencji jak Ania Dąbrowska, no, wiesz, to jest kurde mega fajnie, fajnie to wygląda wszystko. I płyty się sprzedają, ludzie przychodzą na koncerty.
Właśnie płyty się sprzedają, już złoto jest, tak?
Jest git. Złoto jest, już dobijamy powoli do platyny, także no jest, jest git, jest git, naprawdę fajnie.
To z liczeniem wyświetleń, czy, czy bez jeszcze?
Nie, tego złota tutaj nie doliczyłem do złota wyświetleń, do platyny, no mogę, wiesz, no kurde, skoro jest taki przepis, że można liczyć, to mogę doliczyć, no przyspieszę, wiesz, pewne rzeczy, które i tak nastąpią, natomiast y, nagle dostałem telefon, że kurwa ziom, skończyły się płyty, wiesz, musisz szybko dotłoczyć, no. Więc jak już się skończyły płyty, no to już tam kilka tysięcy ponad y, złoto poszło, bo z Empików te płyty powychodziły. No i od razu mówię, no to pięknie, no to kurde, wiesz, siedzi to, no. Ale uważam, co do doliczania wyświetleń, nie mam z tym żadnego w ogóle problemu, wiesz o co chodzi. Ja je też doliczam i mówię o tym, że doliczam. I jeśli ktoś ma ochotę, to niech sobie dolicza. Jeśli ktoś ma jakiś problem z tym, że tak jest, a nie inaczej, to kurwa, no nie doliczaj, ale też nie ma się co, wiesz, yy, spuszczać nad tematem, że kurwa nie doliczam i to są naprawdę fizycznie siedemdziesiąt tysięcy. No to jest bez znaczenia, no. Dobra, no to spoko, no.
Dobra, powiedz mi, e, przez,
Nie doliczaj milionów wyświetleń.
przez te osiemnaście miesięcy, które minęły, e, bo rozumiem, że to nie był cały czas, kiedy pracowałeś nad tym albumem, e, ale tak rzuciło mi się słuchając tego albumu, czy przez te osiemnaście miesięcy ćwiczyłeś? E, bo chodzi mi jakby o jakieś kombinowanie z flow, z podśpiewywaniem, z takimi rzeczami, bo wydaje mi się, że trochę tego więcej jest.
No oczywiście są to jakieś tam naturalna kolej rzeczy, tak? Ja, yy, ja tak kurde dozuję sobie ten, że tak powiem, progres i może podoba mi się wiele rzeczy newschoolowych, ale też nie chcę wprowadzać u siebie tego yy, tak nachalnie, żeby kurde, wiesz, nie było, że nagle całą płytę nagrywam człowieku, wiesz, na podwójnym tempie, albo jestem offbeatowy całą płytę, albo kurde, nie wiem, cokolwiek stary i jest wszystko nasiąknięte jakimiś hashtagami i człowieku poczwórnymi rymami. Umiem to robić, Jak będę chciał, to będę robił tego więcej, albo sobie wydam cały mixtape, cały taki, wiesz, na autotune. Teraz nagrałem w ogóle zwrotkę do rytuału yy, i jestem pierwszy raz w życiu siebie <laughs> słyszałem na autotune. Było to człowieku dziwne, cztery razy musiałem przesłuchać, mówię, Jezu, to jestem ja, naprawdę. Ale siedzi pięknie ta zwrotka, puścimy to i robimy do tego klip i tak naprawdę wisi mi to kompletnie, kto coś będzie na ten temat gadał, wiesz. Ale yy, tak, świadomie to robiłem, czy ćwiczyłem? Raczej nie, może bardziej się otworzyłem i przestałem już, wiesz, kalkulować, czy może to tak zrobić albo tak, nie, po prostu zaśpiewałem coś w taki sposób i Julas mówi, kurwa, tej to siedzi, nie? Weź to podbij wyżej, niżej i będzie spoko, nie? Czasami jest tak, że wiesz, refreny są robione na trzy głosy, tak się staram to robić. I ja mam ten środek mocny, a żeby wyciągnąć górę, to już y, bywa różnie, nie? Ale y, na koncertach y, daję radę. Tak, myślę, że daję radę, chociaż publiczność ostatnio mnie wyręcza z wszystkimi refrenami tak pięknie, że nawet się nie muszę spuszczać na tym, żeby ładnie zaśpiewać.
A jak jesteśmy przy koncertach, e, bo ciekawi mnie to, e, show na Kępie, z Kękę, to, bo tam jest tak napisane, jakby wasz wspólny show to będzie.
Dokładnie.
I to będzie...
To będzie nasze granie. Będziemy występować razem na scenie. Nasi D J-e zmiksują seta i będą różne tam smaczki. No planujemy, wiesz, jakąś tam wymiankę zwrotek, że on poleci moją, albo ja jego, albo coś tam. No myślimy nad tym i tak naprawdę wczoraj rozmawialiśmy z Kękiem przez telefon, że czas się za to zabrać, żeby to, wiesz, doszlifować, no bo kurde i Kękę jest mocno eksploatowany koncertowo i ma życie prywatne też dosyć bogate, podobnie jak ja, także no musimy już się za to zabrać, żeby nie powalić występu, bo gramy, wiesz, na głównej scenie i przypuszczam, że trochę ludzi przyciągniemy tam. Prawie polski festiwal to się zrobił, ale no jest to, wiesz, jest to jakieś wydarzenie i chcemy się do tego przyłożyć po prostu.
To chyba sam w ogóle wybór materiału może być problemem przy takiej ilości. Jakbyś pewnie sam miał wybierać na Kępa, to byś miał problem, a tu jeszcze Kękę, trzy płyty praktycznie.
Tak, tak. No to jest, właśnie o tym wczoraj mówiłem, że kurde, będziemy musieli rozkminić co i jak, bo jeśli mamy podzielić sobie występ, to wiesz, u mnie na przykład na, na trackliście, wiesz, koncertowej robi się tak, że muszę wyrzucać kawałki, które na sto procent powinienem grać, bo ja muszę grać nowy materiał. I nagle okazuje się, jak gramy nowy materiał, że te kurwa kawałki tak siedzą, że to jest materiał na granie na następne cztery pięć lat. I wiem po tym, jak jest, bo sprzed czterech czy pięciu lat gram numery, które człowieku, no ludzie kurwa nadal tego chcą słuchać, a ja już tego nie chcę grać czasami, bo już mówię, ja pierdolę, wiesz, znasz na pamięć yy, reakcję publiczności czasami, a wtedy się robi taka rutyna yy, i wtedy, wtedy wjeżdża zmęczenie i takie znużenie i tak staramy się to ominąć, wiesz, trochę ubarwić te sety. Yy, oczywiście dopiero zaczęliśmy grać trasę z materiałem, więc yy, musimy się świetnie nauczyć do perfekcji tego seta, żeby nie było żadnych wyjebek.
I lecimy z tym materiałem, ale przypuszczam, że za miesiąc już będziemy coś tam, wiesz, nowe numery, albo wrócimy do starszych, albo jakieś remiksy, albo tu zwrotkę, tam zagraj tylko drugą, a tu pierwszą, a tam trzecią. I tak próbujemy to jakoś, wiesz, ubarwić, żeby to fajnie szło po prostu, no. I też, żeby było ciekawe dla odbiorcy, bo wielu ludzi podróżuje między miastami, są u siebie w mieście, później są pięćdziesiąt kilometrów dalej, a później jadą na jakiś festiwal i oni widzą mnie na tych koncertach i też nie chcę grać cały czas w kółko tego samego oklepanego tematu.
Dobra, powiedz mi coś o B O R całym, bo się zaczęliście mocno rozrastać, że tak powiem. Teraz tydzień temu premiera Kobika, tak?
Tak.
Jak zadowolony? Z perspektywy wydawcy.
Myślę, że mega fajnie. Kobik moim zdaniem ma bardzo duży potencjał i uważam, że jego album jest zajebisty. Utrzymał się w tej stylistyce takiej, co widać zresztą na teledyskach, No Limit, wiesz o co chodzi, tam czuć tą zajawę taką, kurde, Master P i to. Także no, Kobik jest kotem mocnym. No i będziemy działać razem dalej. Jest też D O N, który pracuje teraz nad materiałem. Ciśnie tam swoje rzeczy, cały czas coś mi podsyła, nowe numery i to jest mega fajne, on ma tą świeżą stylówę i potrafi ładnie, ładnie polecieć z tematem. No oczywiście jest Gedz.
A kiedy płyta D O N-a jeszcze, zapytam?
Prawdopodobnie na jesień. Ale to też zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Myślimy nad ogarnięciem jakiegoś materiału b o r Crew, wiesz, żeby zrobić mixtape albo jakieś L P, albo cholera wie jak to zrobimy, albo po prostu będziemy rzucać pojedyncze numery na, do sieci. Jest oczywiście Gedz jeszcze, którego album Ameba ma ukazać się jeszcze przed wakacjami, ale cały czas tam jest praca nad płytą. Gedz też jest gościem, który bardzo mocno przykłada się do każdego szczegółu. To, to sam z doświadczenia wiem, że to bywa problematyczne, po prostu lepiej czasami położyć laskę na to, bo wydaje...
Pe- perfekcjonizm przeszkadza, nie?
Tak, tak, to jest cholerne, cholernie to jest zła rzecz w ogóle, nie? Znaczy do pewnego momentu jest spoko, ale od pewnego momentu zaczynają się schody, kiedy już zaczynasz, człowieku, dziesiątą wersję słyszysz i ona już prawie się nie różni od czego, ale ty jeszcze tam dłubiesz przy tym kawałku. To jest bez sensu, bo ktoś, kto posłucha tego pierwszy raz, powie, kurwa, to człowieku jest zajebiste, nie? Także to jest tak, no i czekam, aż Gedz tutaj się zdeklaruje, kiedy to będzie i, i puścimy jakąś konkretną informację a propos jego premiery. No i najświeższa informacja, do naszej ekipy dołączył Rytuał i Jacenu, S S D I, sąsiedzi. Starsi słuchacze mogą kojarzyć Rytuał, mocne uliczne granie, mocny uliczny rap z Warszawy, Jacenty z sąsiadów S S D I, też ekipa sprzed dekady gdzieś myślę, gdzie mocno naparzali, ziomale się porozjeżdżali, mieli różne tam przygody i teraz wracają do tematu. Mega świeży, mocny uliczny rap od gości, którzy mogą nawijać rzeczy różne, że tak powiem. Zobaczycie sami, no to jest mocne.
Rozumiem, a ta płyta B O R e, całego, to jakby masz w ogóle jakiś zamysł, czy to jest na razie tak luźny pomysł rzucony?
Mam zamysł, oczywiście, że jest jakiś pomysł na to, żebyśmy, wiesz, robili wspólne numery, żeby tam były solowe numery każdego z nas lub mieszanie wszystkiego, wiesz. Mamy producentów, Julas i Chris Carson, yy, gracz też blisko z nami współpracuje, żebyśmy to wszystko, wiesz, no mamy ludzi, którzy mogą to wykonać, jest D J Wazi, jest D J Tech, jest D J Show. Mamy całą ekipę, którą możemy człowieku, możemy z tego zrobić gruby rozpierdol. Możemy, po, wiesz, poświęcić jeden numer cały nawet na D J-ską, wiesz, zajawę, nie? Żeby sobie D J polecieli człowieku seta swojego. No i to jest fajne po prostu, pokazać, że to jest człowieku mocna ekipa, bo jest.
No właśnie, wspomniałeś D J Teka, e, z Julasem miał mieć materiał, tak? Miało być takie...
Tak, D J Tag i Julas, no oczywiście, to cały czas y, jest w fazie produkcji, bo no tak to jest, jak chce się nagrywać płytę na producencką i tak naprawdę D J Tech tam będzie na gramofonach, ale też jest on od strony organizacyjnej mocno za, za to odpowiedzialny, bo dogaduje wszystko z raperami, a że wybrali raperów, którzy raczej no, są rozchwytywani, to wszystko się przekłada na, na czas produkcji, no i to wszystko dużo czasu zajmuje po prostu, ale słyszałem dużo numerów z tego materiału i jest konkret, jest dobrze.
Dobra, to jeszcze powiedz mi tak, pięć klipów do tej pory z dziesięć dwadzieścia dziewięć, dobrze policzyłem?
Yy, Szósty chyba teraz wyszedł.
Szósty, tak.
Poszło Taki jestem, Halo Ziemia, w kawałkach, Odpocznij, yy, na spokojnie. Tej to pięć? Taki jestem.
Tyle naliczyłem na playliście, jak przeglądałem na YouTubie.
No może być, może być pięć. Ale mamy jeszcze y, dwa gotowe teledyski. Tej, o czymś zapomniałem. Mamy jeszcze dwa gotowe teledyski, nieważne. Mam, do swoje miejsca y, mamy gotowy teledysk, a y, nie gotowe, ale mamy już pomysł na Maniaka z Gedzem y, i chcemy to nakręcić, też problem jest po prostu z czasem.
Do czego?
A swoje miejsca już są gotowe, to jest jeszcze kwestia tam jakichś poprawek i coś, bo coś tam nie wyszło tak, jakbyśmy sobie tego życzyli po prostu.
Dobra, i powiedz mi na koniec, masz w planach co dalej, jeśli chodzi o twoje rzeczy? Zaczynasz już coś dłubać, że tak powiem?
Tak, no ja już mam nagrany, y, napisany chyba, nie wiem, cztery czy pięć numerów kolejnych y, na bicie Chrisa Carson, na bitach Chrisa Carsona, Young Veterans. I będzie to, no, ciężkie i trochę inne, świeże, lirycznie, kurde, odbiegające od dziesięć przez dwadzieścia dziewięć i jeśli chodzi o formę, no też to będą bardziej newschoolowe rzeczy niż jakaś tam klasyka. A myślę też nad zrobieniem kolejnego albumu. Nie wykluczam, że pojawi się coś pod tytułem przedłużenie, wiesz, starego No, myślimy z Julasem nad syntetyczną mafią dwójką na przykład, wiesz, pojawił się też pomysł zrobienia płyty z Kalim e, drugiej, fajnie by było, że pierwsza była Kali Paluch, teraz zrobić Paluch Kali po prostu i zrobić mocne pierdolnięcie. Myślimy nad tym, to wszystko jest, wiesz, za dużo jest po prostu pomysłów i, i chcemy wszystko zrobić dobrze, żeby to wyglądało jak najlepiej, żeby zrobić zajebiste klipy, zajebiście to wydać i zagrać konkretne koncerty, ale wszystko rozbija się o czas. Ruszyliśmy teraz jeszcze dodatkowo w Poznaniu z Gringo Barem, e, meksykańskie jedzenie, e, także e, razem tutaj z Bilonem otworzyliśmy knajpę i to też pochłania dużo czasu, żeby to wszystko tam dopieścić. Zapraszam was, jak będziecie w Poznaniu, żebyście tam wpadli, sprawdzili co i jak. Także, no kurde, wiesz, dzieje się dużo i fajnie jest, no.
No dobra, to ja dziękuję za wywiad i życzę ci czasu, bo się przyda na pewno.
Kurde, no jakby można było go kupić, to by było spoko. No.
Dobra, dzięki bardzo.
Dzięki. Pozdro.
Podobał ci się wywiad? Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Sprawdź też ostatnie wywiady.